Witam Was bardzo serdecznie, moje drogie byki. Witam Was na czytaniu tygodniowym na okres od 5 do 11 lipca 2021 roku. Moje drogie byki, ale nim przejdę do czytania, nim przejdę tutaj do astrowstępu, chciałabym Wam przypomnieć, że to, co zostanie Wam zaprezentowane, moi drodzy, to jest odczyt ogólny. I odczyt ogólny może, ale nie musi z Wami rezonować, moi drodzy. Może rezonować w części, w całości lub zupełnie nie rezonować. Może zarezonować już na początku tygodnia, może pod koniec, a może, moi drodzy, też dopiero rezonować w przyszłym tygodniu. Przesunięcie w czasie to jest bardzo naturalne prawo energii. Na odczycie ogólnym staramy się uchwycić główną, ogólną, wiodącą energię dla danego znaku zodiaku w określonym odcinku czasowym za pomocą takich narzędzi jak na przykład karty czy astrologia. To w jaki sposób, w jakim czasie, <coughs> moi drodzy, i z jaką intensywnością taka energia się zamanifestuje w Waszym życiu i czy ona w ogóle się zamanifestuje, zależy przede wszystkim od Waszych indywidualnych układów planetarnych. Moi drodzy, odczyt ogólny nie jest odczytem indywidualnym, prywatnym. Odczyt ogólny nie musi też rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani. Proszę pamiętać, że żadnych ważnych życiowych decyzji nie podejmujemy pod wpływem czytania ogólnego. Jeśli macie takowe, moi drodzy, do podjęcia i potrzebujecie wsparcia, no warto wtedy korzystać z czytań indywidualnych. Jeżeli podobają Wam się moje czytania, kontakt do mnie w tej sprawie znajdziecie na dole w opisie każdego filmiku. Najlepiej kontaktować się ze mną za pomocą Messenger bądź SMS, również i telefonicznie. Natomiast no, kiedy pracuję, niestety nie jestem w stanie odbierać żadnych połączeń telefonicznych i najlepiej, moi drodzy, właśnie zostawić jakiś ślad pisemny. Moi drodzy, no i cóż, ja już tutaj teraz spieszę przedstawić Wam informację AstroAurę. Przede wszystkim w sobotę 10 lipca dojdzie do nowiu w znaku Raka i ten okres może tutaj otworzyć dla Was jakiś nowy etap w sprawach rodzinnych, w sprawach jakiejś karmy rodu, być może też, słuchajcie, w takich sprawach, które są związane z jakimiś długo ciągnącymi się, długotrwającymi u Was, moi drodzy, emocjami. No i cóż, musicie zdać sobie z tego, moi drodzy, sprawę, że też jest to bardzo ważne, w jakim położeniu, gdzie jest Wasza Wenus. No i oczywiście też jaką macie obsadę tego znaku Raka, bo to też bardzo dużo tutaj zależy od Waszych indywidualnych układów planetarnych, w jaki sposób ten nów tutaj u Was będzie miał działanie, w jaki sposób będzie działał, jak to u Was będzie wyglądało indywidualnie. Moi drodzy, no i cóż, tutaj warto też pamiętać, że w okresie 5-9 lipca Wenus będzie w opozycji do dosyć surowego Saturna. Moi drodzy, możecie tutaj właśnie przeżywać jakieś takie momenty chwilowej takiej izolacji, trochę złego samopoczucia, a później 11 lipca Wenus będzie w kwadraturze z Uranem, czyli też właśnie zaraz po nowiu i tu w Waszym znaku to będzie działo się, bo tutaj Uran wiadomo w Waszym znaku, moi drodzy. No i cóż, możecie tutaj przeżywać jakiś poważny kryzys, Wasze różne sytuacje, relacje, związki osobiste, zawodowe mogą przeżywać poważny kryzys. Możecie być gotowi do zakończenia jakiejś znajomości, do zrywania jakiejś znajomości, jeżeli coś tutaj nie spełni Waszych oczekiwań, do zrywania kontaktów zawodowych, moi drodzy. No w znaku raka też mówię o tym, że no właśnie jakieś takie sprawy, które bardzo długo się ciągnęły, których nie byliście w stanie w jakiś sposób zakończyć, bo jakieś tam emocje ciągle Was przy tym, moi drodzy, trzymały, no to tutaj możecie właśnie te sprawy kończyć. No, warto też przetrwać może jakieś emocjonalne wybuchy. Niektórzy mogą chcieć tutaj postawić na zgodę. No, warto, moi drodzy, to wszystko tutaj indywidualnie rozpatrzeć, ale proszę mieć to na uwadze, że bardzo dużo zawirowań może tutaj mieć miejsce w Waszych relacjach osobistych, szczególnie właśnie tutaj osobistych, ale na drugim miejscu bym stawiała też relacje zawodowe, układy zawodowe. Moi drodzy, no i tutaj od 11 lipca, i to się już przeniesie na przyszły tydzień, będziecie gdzieś tam pogłębiali jakieś uczucia, może te uczucia no, do osób nowo poznanych, albo tutaj, no słuchajcie, to jest dosyć poważny i skomplikowany temat. Ja tutaj widzę u niektórych byków właśnie zakończenia takich spraw, szczególnie u byków, które są zaangażowane w jakieś takie relacje, na przykład trójkątowe, i tutaj właśnie później pogłębianie tych uczuć gdzieś tam po dokonaniu wyboru, tak? I tutaj jakieś takie właśnie burze osobiste i emocjonalne. Moi drodzy, Merkury do 11 lipca będzie przebywał w znaku Bliźniąt. On wiecie, że jest władcą znaku Bliźniąt, jest tam bardzo mocny, bardzo silny i to pozwoli Wam się też w jakimś tym przynajmniej czasie cieszyć troszeczkę finansową beztroską. Ale uwaga, w okresie 5-7 lipca Merkury będzie w bardzo napiętym aspekcie, no niestety, ale ze zwodniczym Neptunem, który w tej chwili jest tutaj na dodatek w retrogradacji, a więc musicie zachować ostrożność, bo tutaj łatwo ktoś może też użyć Was, wykorzystać jakąś Waszą niefrasobliwość, może niefrasobliwość finansową, tak? Czy taką po prostu chęć załagodzenia czegoś takiego, no machnie ręką, tak? Czy będą liczyć, a byk machnie ręką. Moi drodzy, no i 11 lipca Merkury opuści znak Bliźniąt i przesunie się do Raka, który jest dla Was znakiem bardzo życzliwym i skłoni Was to do nawiązywania kontaktów z kim? Ano może z dawno niewidzianą rodziną, z dawno niewidzianymi znajomymi, przyjaciółmi, albo też odnawiania kontaktów z osobami, które były bliskie Waszemu sercu. Mogą to być osoby spod znaku Raka, moi drodzy, więc tutaj po prostu miejcie na to uwagę, czy jakieś inne znaki wodne. No dużo się będzie działo, słuchajcie, dużo się będzie działo. Byki będą gotowe po prostu na rzeczy wręcz niemożliwe. Pamiętajcie, uran, czyli niemożliwe staje się możliwe. Zachęcam też Was do wysłuchania tutaj czytania tygodniowego, przepraszam, czytania miesięcznego, ale również czytania na wiosnę i lato 2021 tutaj dla znaków. Tam mogą też Wam się pewne sprawy rozjaśnić, moi drodzy. Może tam jeszcze więcej też otrzymacie wskazówek. A ja już teraz nie przedłużam, patrzę tutaj na karty, zobaczymy, co mamy dla Was w kartach. Moi drodzy, poprosimy teraz karty dla rezonujących ze mną byków, rezonujące ze mną byki na nadchodzący tydzień, rezonujące ze mną byki na nadchodzący tydzień, 5-11 lipca, 5-11 lipca 2021, rezonujące ze mną byki. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse, <coughs> zagrożenia, <coughs> przepraszam. Pod spodem talii macie pazia kielichów. No, zobaczymy, co to jest. Paź kielichów. Moi drodzy, poprosimy teraz karty dla rezonujących ze mną byków, rezonujące ze mną byki, karty uzupełniające, dointerpretowujące, rezonujące ze mną byki na nadchodzący tydzień, 5-11 lipca, 5-11 lipca, rezonujące ze mną byki. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Moi drodzy, pod spodem talii, co tutaj mamy duchownego? No, a więc zastanawianie się nad pewnymi rzeczami. O, uwalnianie się, zobaczcie, eremita, faktycznie dużo z Was będzie się od czegoś uwalniało. Uwalniało. Będziecie podejmować jakieś działania, jakieś kroki. No i karta sprawiedliwości. No dobra, moi drodzy. Dla Was wylosowałam tutaj jako ogólną aurę tego tygodnia, słuchajcie, kartę Eremity. Być może też znak ziemski, jakiś panna, może coś z panną, Merkury, też tutaj bardzo ważne, aspekty Merkurego, moi drodzy, bardzo ważne. Eremita to jest podsumowywanie, moi drodzy, zakańczanie pewnych spraw, naprawdę podsumowywanie, przynajmniej zakańczanie w myślach emocjonalnie. Nie zawsze to musi być jakieś zakańczanie fizyczne, materialne czegoś, ale na pewno, słuchajcie, Eremita mówi o tym, że będziecie przemyśliwać coś i zdacie sobie z tego sprawę, że jakiś etap w waszym życiu się zakończył, zakańcza. Będziecie też szukać sensu tych spraw, tych wydarzeń. Moi drodzy, szukać, poszukiwać czegoś, być może poszukiwać nowej drogi. Moi drodzy, Eremita, no panna, więc jeżeli byki mają tutaj coś wspólnego ze znakiem panny, No to tutaj widzę bardzo jakieś ostre takie, słuchajcie, przeszacowania, takie naprawdę poważne roszady. Słuchajcie, Eremita też mówi o tym, że będziecie szukali wewnętrznego swojego światła, swojego wewnętrznego przewodnika. Niektóre z Was po prostu udadzą się w podróż do własnego wnętrza po to, żeby spotkać się ze swoim wewnętrznym mędrcem. Moi drodzy, a wewnętrzny mędrzec to jest przecież najważniejsza osoba w naszym życiu, moi <laughs> drodzy. I raz na jakiś czas człowiek musi spotkać się z tym swoim wewnętrznym mędrcem, moi drodzy, musi z nim tam porozmawiać, no bo musi raz na jakiś czas porozmawiać z kimś inteligentnym, tak? Czyli szukamy trochę własnego towarzystwa, moje drogie byki. Podsumowywanie, zastanawianie się, porządkowanie, moi drodzy, bo zdajecie sobie z tego sprawę, że jakiś etap w waszym życiu się kończy, a coś musi się zacząć, moi drodzy, i jesteście doskonale już jakby na to przygotowani, czujecie to w kościach. Może też jakieś sprawy ze starszymi osobami będziecie tutaj zaczynali. Moi drodzy, może będzie coś trzeba zakończyć, może coś będzie trzeba uporządkować. Jeżeli chodzi jeszcze o takie sprawy, to ja bym powiedziała, że tutaj też jest podsumowywanie jakiegoś etapu. Być może, słuchajcie, coś bardzo tkwiło w waszej podświadomości, może swoistego rodzaju nieśmiałość, nie miałyście do czegoś tutaj śmiałości. Może wydawało wam się, że jesteście z jakiegoś powodu, trochę miałyście takie poczucie gorszości, więc ja tutaj też widzę zamykanie, zakańczanie jakiegoś poczucia gorszości. Być może w to poczucie gorszości mógł was też wpędzać jakiś inny znak ziemski. Być może to poczucie gorszości też wynikało z powodu jakiegoś aspektów Merkurego, czegoś niezrozumienia, niezrozumienia w komunikacji, moi drodzy. Więc takie tutaj widzę historyjki. Karta wdowca, bardzo ciekawy temat. Słuchajcie, karta wdowca mówi o czym? Ano o tym, że uwalniamy się z jakichś węzłów, <laughs> z jakichś pęt, moi drodzy, łańcuchów, kajdan i nie wiadomo czego tam jeszcze. Ano i też smyczy, na której ktoś czasami was próbował prowadzić. No oczywiście przy okazji tej smyczy będziecie się też uwalniali z czego? Ano z obroży. Obroża, czasami to się kojarzy z obrączką. Moi drodzy, karta wdowca to też jest karta zakończenia czegoś, uwalniania się z toksycznych relacji, z toksycznych uwarunkowań dotyczących życia osobistego, dotyczących życia zawodowego. Moi drodzy, uwalnianie się od różnych nałogów, być może to są też jakieś nałogi, nałogowo coś wchodzę, nałogowo wchodzę w jakieś sytuacje, mam jakieś nałogi, może nie wiem, nałogowo coś tam oglądam na internecie, filmy takie, to takie wiecie, przygodowe dla dorosłych na przykład. A i to też jest takie wychodzenie, słuchajcie, z tego. Uwalnianie się naprawdę też od bardzo toksycznych partnerów, słuchajcie, po to, żeby wejść w coś zupełnie nowego. To jest też, słuchajcie, uwalnianie się od jakiejś karmy. To jest też uwalnianie się od jakichś karmicznych historii, karmicznych zawirowań. Karta dziewiątki, słuchajcie, być może też jakaś dziewiątka numerologiczna, osoby z dziewiątką numerologiczną, dziewiątka może być tutaj dla Was ważna. 9 lat, 9 dni. Zwróćcie uwagę na pewnego rodzaju jakieś takie symbole, na jakieś takie właśnie znaki, gdzieś możecie je odczytać. Słuchajcie, wdowiec, coś się kończy, coś się zaczyna, ale musicie to po prostu jakoś dokończyć, wypalić, zamknąć, domknąć, znaleźć po prostu jakąś taką przyczynę, czy też może już przestać w końcu to rozważać. No i co? O to chodzi, że wdowiec musi szukać czegoś nowego w swoim życiu, moi drodzy, ma nadzieję na szukanie czegoś nowego. Być może nie do końca byliście jeszcze jakby w 100% gotowi na rozpoczęcie czegoś nowego, to jest, słuchajcie, tutaj rozpoczynanie, wchodzenie w coś nowego. Słuchajcie, karma. Mnie się karta wdowca bardzo kojarzy z karmą. Ja miałam bardzo dużo takich informacji, czy w medytacji, czy gdzieś tam, gdzie to właśnie mi się pokazywało z jakimiś karmicznymi sprawami, wlokącymi się, moi drodzy. Tym bardziej, że właśnie Eremita też mówi, że no cóż, jakiś karmiczny pył tutaj z siebie sprzątamy, prawda, bo Eremita to wiecie, to jest taki kurz, to są jakieś rzeczy, to taki po prostu kurz, który gdzieś tam na nas przebywa, na naszym ubraniu, słuchajcie, ten eremita ma po prostu brązowy habit, no on może tam za pięknie nie pachnie i wiecie, taki jest trochę ukurzony, więc go trzeba doprowadzić do ładu i składu i tak właśnie tutaj będziecie do ładu i składu, moi drodzy, te tematy doprowadzać. A więc słuchajcie, jeżeli faktycznie są tutaj jakieś byki, które są zaangażowane w tego typu historie, w tego typu relacje, w jakieś dziwne rzeczy, no to słuchajcie, jeżeli coś naprawdę, czy sprawy zawodowe, dziwne układy zawodowe, jeżeli to nie spełniło Waszych oczekiwań, nie spełnione tutaj jakieś nadzieje i po prostu faktycznie ktoś Wam nie wiadomo co obiecywał kiedyś, albo Wy sami żeście sobie obiecywali, to mogła być też po prostu jakaś taka karma się wlokąca, to były zachowania, które żeście nie do końca rozumieli. Moi drodzy, to tutaj faktycznie to tej próby tych zawirowań tutaj takich energetycznych w tym tygodniu to może po prostu nie przetrwać i ten temat się zamknie. Tu jest, słuchajcie, rozwiązywanie pęt, kajdan i różnych rzeczy. Ja kiedyś właśnie w takiej prywatnej swojej medytacji miałam obraz tej karty i chodziło właśnie o jedno wydarzenie astrologiczne w znaku ryb i wtedy usłyszałam informację, że wszystkie węzły, wszystkie pęta muszą zostać rozwiązane w rybach. Tak? Czyli rozwiązane, rozrywanie, rozwiązanie. Pamiętajcie znak graficzny ryb. Jedna do tyłu, druga do przodu. Ryby to jest <laughs> pomiędzy jednym a drugim życiem, to jest pomiędzy starą a nową karmą, więc to jest, słuchajcie, coś tutaj niesamowitego. Widzę, że tutaj jakiś punkt zwrotny, naprawdę coś tutaj osiągnie u Was kres w tym tygodniu. Moi drodzy, uwalnianie się też od pewnego rodzaju partnerów, od pewnego rodzaju sytuacji osobistych, od pewnego rodzaju sytuacji zawodowych, jakby stale cyklicznie się powtarzających, tak, że ja stale w coś tam po prostu wdeptuję. Moi drodzy, to też jest uwalnianie się od osób, które tak naprawdę są niegotowe do końca wzięcia jakiejś roli na siebie tutaj życiowej, zawodowej. Wdowiec, no słuchajcie, analiza, weryfikacja, podsumowanie i wychodzenie w coś nowego. Nałogi, nałogowe sytuacje, dziwni partnerzy, dziwne sytuacje życiowe. Będziecie też troszeczkę szukać sensu tego wszystkiego. Zobaczcie, moi drodzy, jak to wygląda na tej karcie. Prawo i lewo, tak? Wdowiec idzie w przód, do przodu, wychodzi ze cmentarza. Tutaj eremita jeszcze coś tam dokańcza, jeszcze coś, tak jak dosłownie jest znak graficzny ryb, wiecie? Prawa i lewa, nie? Tak to dosłownie wygląda. Moi drodzy, w tle czytania mamy tutaj kartę pazia kielichów oraz mamy kartę tutaj duchownego. Słuchajcie, karta duchownego mówi o tym, że jakiś rachunek sumienia będziemy robić, a więc też będziecie robić jakiś rachunek sumienia. Tu chodzi o to też, żeby po prostu wrócić na właściwą drogę przeznaczenia, jeżeli chodzi o relacje, o sprawy takie może rodzinno-zawodowe, może uwolnienie się od jakiegoś piętna ojca w swoim życiu, jakieś takie sprawy właśnie, słuchajcie, tutaj widzę, tu chodzi o to, że też czasami wracamy na właściwą drogę do dawno, nie wiem, zapomnianych relacji, sytuacji, partnerstw albo do dawno jakiejś tam zarzuconej drogi zawodowej, która była dla nas na przykład wskazana. Moi drodzy, karta duchownego mówi o tym, że robimy właśnie rachunek sumienia, czyli tutaj w Eremicie to jest takie robienie właśnie rachunku sumienia, pewnego rodzaju samotność, czyli musicie sobie tutaj zaaplikować jakiegoś swoistego rodzaju właśnie samotność może ta samotność była też bardzo jakaś pouczająca. Moi drodzy, może brak kontaktu, komunikacji z kimś, z czymś, z rodziną, gdzieś, może czasami wymuszony brak kontaktu z kimś był, słuchajcie, tutaj bardzo pouczający, bardzo taki no, ważny. Też karta tutaj wyraźnie mówi, żeby niczego nie szukać na siłę. Moi drodzy, tutaj też właśnie czegoś nie szukamy na siłę. Paź kielichów. Słuchajcie, nowe możliwości, nowe inspiracje. Przyjdzie coś nowego, nie szukajcie też jakby na siłę, nie popychajcie pewnych rzeczy na siłę. Moi drodzy, jakieś szanse, jakieś nowe możliwości. Jeszcze dużo nie wiecie, jeszcze po prostu dużo rzeczy nie wiecie, jeszcze dużo rzeczy jest przed Wami zakryte, ale po prostu ten czas takiego właśnie zastanowienia się, nawet wyciszenia, troszeczkę takiego pomedytowania, a nawet pomodlenia się o to wszystko w zależności od Waszego światopoglądu jest tutaj bardzo ważny. Moi drodzy, no zobaczcie, co Wy tutaj macie. W ogóle same wielkie arkana dla Was na ten tydzień, więc myślę, że tydzień bardzo ważny, bardzo mocny, istotny. Słuchajcie, rydwan. Rydwan, no to rak. No coś tutaj, słuchajcie, związanego z rakiem. Na pewno nów w znaku raka będzie dla Was bardzo ważny. Jaka jest szansa, słuchajcie, więc może macie tutaj szansę dogadania się z kimś. Być może to będzie dogadywanie się z kimś spod znaku raka, może to będzie dogadywanie się z kimś z rodziny, albo to też może być, słuchajcie, szansa Po prostu podjęcie kroków, bo w rydwanie ja bardzo często widzę też ludzi, którzy mają problemy z podjęciem decyzji, mają problemy po prostu ze skoordynowaniem siebie. Ciało chce czego innego, myśli chcą czego innego, dusza chce czego innego, coś tam. Nie ma takiego, słuchajcie, dogadania. To są też bardzo często osoby, które nie mogą podjąć decyzji i to jest tak, tu mają propozycję zawodową, tu mają jakąś propozycję współpracy, zastanawiają się, zastanawiają się, zastanawiają się po pół roku, po ileś tam, słuchajcie, tu tak po prostu psychikę im to obciąża i co się nagle dzieje? Nagle się dzieje tak, że ktoś tam już inny daje propozycję i innej osobie, szansa przychodzi dookoła nosa, a te osoby się jeszcze dalej zastanawiają. A więc, moi drodzy, tu jest możliwość też podjęcia kroków, podjęcia jakichś działań, też może podróż. Słuchajcie, karta domu, a więc słuchajcie, faktycznie mogą tutaj następować jakieś komunikacje, kontakty z osobami, które gdzieś zostały w domu, być może w domu rodzinnym, być może, słuchajcie, tutaj jest też kwestia jakiejś bardzo szczęśliwej relacji. Może będziecie się w miarę możliwości mogli zbliżyć i to jest szansa, może ten tydzień otworzy Wam szansę, słuchajcie, na zbliżenie się do właśnie jakiegoś szczęścia, do jakiejś szczęśliwości. Pozbędziecie się jakichś zobowiązań dziwnych, możecie się pozbyć dziwnych przekonań też dotyczących związków, czy relacji, czy z domu rodzinnego. Moi drodzy, wszystko to, co Was bardzo tutaj obciążało, bardzo jakimś taki duży koszt to był taki emocjonalny, osobisty tutaj dla Was. Więc moi drodzy, dom, rak, to co związane z domem, widzicie, z domem rodzinnym, uczucia, emocje, to też są, słuchajcie, tutaj zakończanie też czegoś, ale czegoś zaczynanie, tak? Więc tutaj Rydwan mówi, że wprowadzicie jakiś ruch, wprowadzicie jakieś zmiany, tam gdzie żeście się tysiące razy zastanawiali, w końcu się zdecydujecie i wykonacie jakieś kroki, wykonacie jakieś ruchy. Paź kielichów, no jakieś, no naprawdę, tu są jakieś takie, słuchajcie, powiewy, porywy serca, no coś Wam tutaj może podpowiadać to serduszko, ale tu wyraźnie, wyraźnie karta duchownego mówi, no po przemyśleniu, po dokonaniu jakichś takich właśnie rozrachunków. Słuchajcie, to też są rozrachunki. Ja widzę, że też są tutaj takie sprawy, że możecie się w końcu zdecydować na jakieś zakończenie właśnie relacji, zakończenie znajomości, ale zaczęcie też później absolutnie czegoś nowego i jakieś sprawy związane z działem, podziałem jakiegoś domu, majątku, coś w tym stylu. Moi drodzy, duchowny mówi o tym, że cóż, no, dokonujecie też jakiegoś rozrachunku, rachunku sumienia, dokonujecie też jakiegoś bez mała oczyszczenia, rozrachunku co do jakichś tam spraw, relacji, w których żeście byli, może to były jakieś troszeczkę relacje czy sytuacje was wyizolowywujące, tak? Byliście jacyś wyizolowani i tutaj tego typu sprawy. Słuchajcie, z domem, bardzo dużo rzeczy związanych z domem, niektóre Byki, podróż do domu. Podróż do domu w sensie tym, gdzie tam ewentualnie dom ma wasza dusza, tam gdzie dom ma wasze ciało, bo zależy od tego, co dla danego byka coś tutaj znaczy. Dom, zobaczcie, jak to pięknie się tutaj wszystko poukładało. Jakie są tutaj ostrzeżenia? Karta Sprawiedliwości, moi drodzy. No więc oczywiście znowu jakaś karma, znowu jakaś historia. To są też długo wlokące się karmicznie, jakieś w ogóle takie tematy, które się długo wloką, słuchajcie. Też mogą być jakieś, tak jak powiedziałam, działy majątku, podziały majątku, jakiś samochód, jakieś tego typu rzeczy. Moi drodzy, sprawiedliwość. Cóż mówi sprawiedliwość i karta Messenger, tak? Tak samo Arkan Wielki, sprawy ważne, przeznaczeniowe, tydzień bardzo intensywny. Słuchajcie, karta Sprawiedliwości mówi o tym, że wszystko wyjdzie na jaw. I żebyście nie byli po prostu zdziwieni, że wszystko wyjdzie na jaw. Cała prawda wyjdzie na jaw, moi drodzy. I przed tym Was tutaj karta ostrzega. Karta Was ostrzega przed jakimś kłamstwem, nawet w stosunku do samego siebie, żebyście po prostu sami siebie tutaj nie okłamywali. Message, więc może tu przyjdą jakieś wiadomości, moi drodzy. To mogą być nawet momentami trochę dziwne wiadomości. Może nawet jakieś troszeczkę kasandryczne, bym powiedziała. Ktoś coś może tutaj powiedzieć, ktoś coś może wysłać, ktoś coś może tutaj, słuchajcie, nie wiem, wykonać, dokonać. Merkurego mamy ciągle w Bliźniętach, ale jak on, słuchajcie, zaraz zawita na samej końcówce tygodnia do znaku raka, więc jakieś tutaj te sprawy związane z rakiem mogą się, czy z tymi sprawami, do których po prostu jest tutaj przyzwyczajony rak. Słuchajcie, sprawiedliwość to jest też waga. Więc być może osoby spod znaku wagi albo równowaga. Ja tutaj też widzę działanie Plutona, czyli po prostu wychodzenie prawdy, słuchajcie, na jaw. Pamiętajcie, że karta sprawiedliwości też może świadczyć o tym, że możecie dostać jakieś pismo, jakieś zawiadomienie, moi drodzy. Może ktoś Was tutaj poinformować czymś mailowo, może ktoś Was poinformować tutaj coś na papierze możecie otrzymać, ale to też, słuchajcie, to są boskie wiadomości. Boskie wiadomości. Messenger głównie to są boskie wiadomości, takie, które tutaj przychodzą, słuchajcie, taki przebłysk. No i zablokowanie też tej energii może tutaj spowodować naprawdę takie jakieś, takie pogrożenie palcem przez uniwersum. To jakaś jest szansa naprawienia czegoś, więc nie psujcie sobie tego, moi drodzy, bierzcie to wszystko, sprawiedliwość, sprawy urzędowe, może jakieś pisma urzędowe, pamiętajcie o tym, to trzeba po prostu tutaj załatwić. Moi drodzy, no i to jest takie właśnie ostrzeżenie. Ostrzeżeniem jest po prostu sprawiedliwość, czyli karma. Bądź sprawiedliwy w stosunku do samego siebie, bądź sprawiedliwy w stosunku do innych osób. Umiej się przyznać do własnego błędu. Zrozum innych, znajdź się po środku drogi, prawda, bo słuchajcie, sprawiedliwość, on, przecież widzicie, trzyma tutaj wagę w ręku, ma być wszystko równowaga, a więc też jeżeli potrzeba, no to zrób taki rachunek sumienia, no powiedz, że być może nie do końca byłeś czasami w czymś poważny, poważna, nie za wszystko może się powinieneś był tutaj do końca brać, nie byłeś gotowy na jakieś pewne informacje, oświadczenia, może nie byłeś gotowy na jakieś Może po prostu nie byłeś na coś do końca gotów, tak? No bo wdowiec też jest nie do końca tutaj gotów na pewne rzeczy. On musi się po prostu przygotować, żeby wskoczyć na nową drogę. Słuchajcie, sprawiedliwość. Jako ostrzeżenie, bądź w porządku, bądź sprawiedliwy, sprawiedliwy w stosunku do siebie, sprawiedliwy w stosunku do innych, bo tutaj naprawdę los się może bardzo odwrócić. Więc pamiętaj, pamiętaj o tym, prawda, tu wychodzi na jaw, tu jest bardzo silne działanie Plutona, tu jest bardzo silne po prostu działanie też waga, doprowadzenie do równowagi Wenus, wasza, słuchajcie, tutaj patronka waszego znaku. No i cóż, moi drodzy, też będziesz rozliczony, byku, z tego czasu, który spędziłeś w jakimś trochę odosobnieniu, w izolacji, czy go faktycznie wykorzystałeś, czy faktycznie zrobiłeś rachunek sumienia, czy faktycznie się zastanowiłeś nad pewnymi rzeczami, rozliczyłeś się sam ze sobą, rozliczyłeś się z przeszłością. To jest, słuchajcie, zakańczanie też spraw, zakańczanie toksycznych historii, toksycznych relacji, zakańczanie po prostu też jakiegoś etapu w życiu. Bardzo intensywny tydzień, moje drogie byki, bez mała bym powiedziała dla Was jazda bez trzymanki. No szczególnie jak ja tutaj widzę wdowca, i eremitę, i rydwan, i słuchajcie, sprawiedliwość, no to już naprawdę ostro, będzie ostro. Tydzień ma za zadanie doprowadzenie do równowagi Waszego życia i właśnie te sytuacje, które kiedyś Wam się wydawały absolutnie niemożliwe do załatwienia, do zakończenia, do zamknięcia, w tym tygodniu niemożliwe stanie się możliwe. To tyle, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i zapraszam za tydzień.